Jako że mamy piątek, to tym razem luźniejsze info do browarka, bo porozmawiamy sobie w szczególności na temat XRP i ostatnich wzrostów, mimo wciąż takiego trochę nie do końca sprzyjającego rynku, chociaż jest już zdecydowanie lepiej. Tak naprawdę tym wzrostom tutaj można by przypisywać mnóstwo różnych kwestii i przyczyn i niewątpliwie jedną z nich jest zmiana kierownictwa w SEC, które dotychczasowo robiło XRP bardzo pod górkę, jak wiecie. Istnieje tutaj szansa, że pod nowym przewodnictwem SEC będzie miał zupełnie inne podejście do kryptowalut, jednakże ostatnie ATH dla XRP może być również wypadkową adopcji instytucjonalnej samej sieci płatniczej. Także jak wiadomo, wiele z tego tutaj działo się w bessie i nie wiem, jak co niektórzy mogą umniejszać projektowi, który jako jeden z nielicznych cisnął nawet właśnie w bear markecie. Taka niepisana zasada w krypto mówi, że dobry zespół można rozpoznać właśnie po tym, czy pracuje, kiedy to jakiekolwiek wysiłki w ogóle się nie opłacają. Także tutaj warto zwracać uwagę na to, jak projekty zachowują się i jak pracują właśnie w bessie. Jak przypomnicie sobie rynek tych kilka czy kilkanaście miesięcy do tyłu, to wiele aktywnych dzisiaj projektów nawet nie fatygowało się, by dodawać posty o jakiejkolwiek pracy czy umowach nie wspominając. Zdecydowana większość ograniczała się na przykład do publikowania różnych kopiowanych z różnych portali fragmentów, artykułów i w zasadzie na tym koniec. Sytuacja tutaj analogiczna do kryptoinfluencerów, bo jeszcze jakiś czas temu większość nawet nie publikowała materiałów. Doszły jednak wyświetlenia, zbliżyliśmy się do bull marketu, doszły współprace biznesowe, no to teraz i po 5 filmów tygodniowo się nagrywa. Tak to właśnie wygląda. To samo właśnie z projektami. Tymczasem ile działo się na XRP, to wszyscy doskonale wiedzą. Ja oceniam to czysto obiektywnie, nie jestem tutaj fanatykiem projektu, natomiast uczciwie należy przyznać, że jest to jeden z tych, które rzeczywiście nie próżnowały. W sieci pojawiły się także plotki, że nie tylko Bitcoin, ale i altcoiny zasilą rezerwy Stanów Zjednoczonych. Mowa tutaj oczywiście nie tylko o XRP, ale i o mojej ulubionej Solanie czy USDC. Więcej informacji na temat ewentualnych innych altcoinów nie mamy, więc chyba tylko i wyłącznie na razie chodzi o tych kilka altów, które wymieniłem. Źródłem tej informacji jest New York Post. Trump rzekomo już spotkał się z założycielami tych projektów i jest jak najbardziej otwarty na pomysł, natomiast jak można zauważyć na Xie, niektórzy obawiają się, że takie posunięcie przyćmi Bitcoina, który na ten moment pozostaje aktywem pierwszego wyboru dla wielu branży, tym samym również nada priorytet monetom pochodzącym bezpośrednio ze Stanów Zjednoczonych. Tutaj trudno mi orzec, na ile ta informacja jest prawdziwa. Tego zapewne oczywiście dowiemy się na przestrzeni nadchodzących tygodni czy miesięcy, jednak z pewnością cieszy mnie to z perspektywy jednego z hodlerów XRP i pewnie jednego z najbardziej sztywniutkich hodlerów Solany w Polsce. To rzecz jasna nie wszystko, bo coraz częściej się mówi również o solanowych i XRP-kowych ETF-ach, chociażby prezes tutaj DTF Store oznajmił na swoim profilu, że w 2025 roku na pewno ETF-y dla Solany ruszą. Pozostaje nam obserwować i czekać. Mam tylko nadzieję, że wszystko to wypłynie w najlepszym możliwym momencie dla rynku. Z ciekawostek XRP wyprzedziło także ostatnio BlackRock, jeżeli chodzi o kapitalizację. Jak wiecie, BlackRock to największy na świecie gigant zarządzający aktywami, no i perspektywy dla XRP stają się zatem coraz to bardziej bycze, a nic nie świadczy o tym lepiej jak fakt, że wykres XRP znacząco odkleił się od całego rynku w ostatnim czasie. Doskonale pamiętam takie sytuacje z lat ubiegłych, gdzie zdarzało się, że aktywa poruszające się własnym torem początkowały jednocześnie i prowadziły cały sezon na altcoiny. Rzecz jasna nie tylko XRP, bo jak spojrzycie sobie chociażby na notowania i dzisiejszą cenę Solany, BNB i kilku innych aktywów, które wybijają się jeszcze przed unormowaniem indeksu chciwości i zmniejszeniem dominacji Bitcoina nad altcoinami, to tutaj to wszystko również prezentuje się bardzo fajnie. Ethena, Eigenlayer, Jito, również Jupiter, wszystkie te altcoiny prezentują się naprawdę dobrze przed nadchodzącym bull marketem, a to mniej więcej sugeruje, w którą stronę podąży rynek. Ja na ten temat w poniedziałek nagram również jakieś tam wideo ze swoimi przemyśleniami. Mam kilka przemyśleń na temat nadchodzącego sezonu na alty, także myślę, że będzie to bardzo ciekawa rzecz. Z pewnością mówiąca Wam wiele o różnych projektach, które prawdopodobnie śledzicie. Natomiast wracając do XRP, ostatnio odnotowaliśmy także znaczący wzrost liczby transakcji o wielkości 100 tysięcy dolarów i milion dolarów, co sugeruje tutaj zwiększoną aktywność grubych ryb i zainteresowanie ze strony w dużej mierze najpewniej inwestorów instytucjonalnych. Tak więc ostatnie wzrosty to raczej nie tak zwana ulica, ale być może insiderzy, którzy wiedzą trochę lepiej od nas, co się stanie w najbliższych tygodniach i miesiącach. Dziś na przykład Grayscale ogłosił ponowne otwarcie funduszu powierniczego XRP dla uprawnionych, akredytowanych inwestorów. Ten fundusz, jak wiecie, pozwala takim instytucjom uzyskać ekspozycję na XRP za pośrednictwem takiego regulowanego produktu inwestycyjnego. No i zbiega się to mocno tutaj z zaprzysiężeniem Trumpa i zmianą warty w SEC-u, a myślę, że gdyby nic dobrego miało z tego nie wyniknąć, to nie byłoby takich ruchów, no bo po co w takiej sytuacji w ogóle się tym przejmować? Najprawdopodobniej oni wiedzą trochę więcej od nas. Także moim zdaniem, gdyby coś miało tutaj nie wypalić, to lepiej byłoby poczekać i dopiero wtedy rozważyć jakiekolwiek ruchy, a skoro są ruchy, to mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Tym bardziej, że jedną z takich najbardziej oczekiwanych zmian, jeżeli chodzi o prezydenturę Trumpa, jest odwrócenie polityki debankingu, która utrudniała bankom współpracę z firmami kryptowalutowymi. Istnieje tutaj szansa, że wszystko to się zmieni, co nie zmienia faktu, że jeżeli nie hodlujecie XRP long termowo, to warto realizować zyski w miarę możliwości, a przynajmniej wyciągać wkład, bo jakby nie patrzeć, to ten scam i stablecoin, cytując waszych ulubionych bananowych influencerów, robi właśnie 10x. Tyle jeżeli chodzi o świeże informacje z ostatnich tygodni, bo takie ewidentne teorie spiskowe i ploteczki pomijam. Do usłyszenia najpewniej w poniedziałek i zachęcam do nadrobienia moich dwóch ostatnich filmów o czytaniu wykresów, bo ploteczki to wy lubicie, a edukować się przeważnie nie bardzo, stąd potem pytania, czy warto kupić, czy doradzam sprzedać i tym podobne, a już dawno byście wiedzieli, co robić, gdyby tam było tyle wyświetleń, co tutaj. Do usłyszenia, cześć.